Witam Was wszystkich na moim kanale. <laughs> Po przerwie. Dzisiaj lecimy do Danii na ligę. Już od dłuższego czasu myślałam, żeby zrobić taki filmik, żeby pokazać, jak wygląda trochę Liga Duńska, bo jest to liga najlepsza w Europie.
Nie pytaj mnie.
Chyba tak. Tego Amanta znacie?
Nie lecimy, tylko ty lecisz na ligę.
Ja lecę w sumie, on mnie zawozi, bo jest dobry i mu kazałam.
Dobra, to się wytnie.
<laughs>
Na to nie ma zgody. Mogłaś jechać żakiem.
No jasne. No i spędzicie ze mną następny tydzień, bo gramy, dzisiaj jest poniedziałek, 17 luty. Gramy jutro, we wtorek i gramy w piątek, w sobotę wracam do Polski. Więc zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że nie będzie to nudny vlog. Ja go zobaczycie w urywkach tylko na początku filmu, dlatego przyjrzyjcie się dokładnie. Co ty?
My name is Bartek. I'm happy to be your purser. Take care of your safety and comfort. However, safety is our top priority. Travel with Smiles and November. Our estimated flight time today, like Captain told us, is 1 hour and 10 minutes. My name is Bartek. I'm happy to be
Wylądowałam w Danii. Mam już bagaż. Na szczęście było w miarę szybko, tylko oczywiście nie obyło się bez 10-minutowego spaceru po lotnisku. Pomimo tego, że miałam wrażenie, że wysadzili mnie wyjątkowo blisko. Idę teraz do 7-Eleven, czekam na Paulę i będziemy szły na pociąg. Pociąg w sumie tu jest obok, bo ona za chwilę ląduje, bo leciałyśmy osobnymi lotami i tyle. No i będziemy jechać do hotelu, to jest ogólnie 3 minuty z lotniska, więc spoko. Fun fact. W Kopenhadze w Danii jest cieplej niż w Suwałkach. <laughs> Jest lepsza pogoda niż w Suwałkach. Sam jest cieplej, jest wyższa temperatura niż minus 14, jak dzisiaj wyjeżdżałam. Dotarłam do hotelu, żyję i mam się dobrze. Podróż była ciężka, bo wyjechaliśmy o 6 z Suwałk. <clears throat> Więc tak naprawdę cały dzień w podróży. Jeszcze w Warszawie załatwiłam parę rzeczy pod tytułem studia. No i tak, dotarłam do hotelu.
Paula jednak przyjedzie później, bo muszę załatwić rzeczy związane też ze studiami. Dlatego mogę wam pokazać pokój. To była łazienka. Ups. To jestem znowu ja. W mojej koszulce oczywiście, z myszojeleniem. To mój turbak, bo przyleciałam na cały tydzień, plus potem jadę na swoje urodziny do Bierunia. Dwa łóżka, plecak. That's all. Mieszkam na -1. W sumie. I jest śnieg. That's cool. Pewnie pójdę jeszcze do sklepu dzisiaj, żeby kupić jakiś jogurt na rano. Nie mam lodówki w pokoju, ale opatentowałam już ten pomysł, że daję za okno, ale raz mój jogurt skończył na ziemi, wywalony cały. Więc jest to trochę ryzykowne, bo ten parapet na zewnątrz jest troszeczkę nie taki niepraktyczny, ale poradzę sobie, już sobie poradziłam. Bo tu jest bardzo drogo, <laughs> więc zaczęłam sobie przywozić sama tam granole, płatki owsiane, bo wodę gorącą mam za darmo na recepcji, więc tak jakby radzę sobie z tym. No i co? Czekamy na Paulę i w sumie myślę, że jutro się odezwę, bo jutro się będzie więcej działo, bo jutro gramy. A dzisiaj mi się już nie chce o tym opowiadać wszystkim, bo mam do przedstawienia wam cały tydzień, dlatego nie chcę, żeby ten vlog wyszedł zbyt długi, pewnie i tak to utnę. Nieważne, do jutra. Dobra, mamy wtorek. Paula już jest za mną, dobra, pokażę ci. I przed chwilą byli u nas panowie, żeby naprawić nam grzejnik, bo jest zimno w pokoju. I dzisiaj gramy o 18:30, za pół godziny wychodzimy na super obiad, aczkolwiek będzie to ciężkie ze względu na to, że jest mocno niezręcznie, ale tak, mamy takie obiadki. I potem pokażę halę i postaram się pokazać, jak wygląda choć trochę mecz i to tyle w sumie, nic się...
What is the result of the match?
Cześć. Cześć. Cześć.
They have.
Jesteśmy w Aarhus na wyjazdowym meczu i płynęliśmy promem w ogóle 1,5 godziny, ale ja zapomniałam o tym nagrać. I jesteśmy na obiedzie teraz. Pokażę wam obiad zaraz, bo wyszłam do łazienki, żeby coś powiedzieć do was. I tyle w sumie. Obiad o 18:30 gramy, bo gramy bardzo daleko. I potem powrót mamy 3 godziny. Jutro wracamy do Polski. Po całym tygodniu bycia w Danii. Cześć.
Vendsyssel, og det er jo dem, der ligger nummer 1. Her fører Vendsyssel 2-0. RSL Odense møder Aalborg Triton. Her fører Odense med 3-0. Og
Hello, witam Was w sobotę już w Warszawie. Wróciłam z Danii. Wczoraj widzieliście urywki z naszego meczu. Przegraliśmy 7-2, ale to jest akurat teraz najlepsza drużyna, ona jest jedynką. Nie dostaliśmy się niestety do playoffów. Skończyliśmy na 6. miejscu na 10 drużyn chyba, więc nie jest najgorzej, no bo poziom w tym roku był wybitnie mocny, wybitnie mocny. Zobaczyliście też, jak ja grałam na Line Kjærsfeldt. Było to fantastyczne doświadczenie, bo to jest pierwsza albo druga singlistka teraz duńska. Ona miała jechać na igrzyska, ale nie pojechała jednak, pojechała Mia, z którą gram w drużynie. No i co? Myślę, że się żegnamy. Mam nadzieję, że vlog wyszedł fajny, że zobaczyliście trochę, jak wygląda najlepsza liga w Europie. No i tyle. Mam nadzieję, że zostaje na kolejny sezon. I hope so. No i tyle. Dziękuję za oglądanie, jeśli wytrwałeś do tego momentu. I widzimy się w kolejnym vlogu.